Siemanko, z tej strony Koks. Witam was w kolejnym już odcinku z serii oceniania waszych ekwipunków, moi drodzy. Odcinek bodajże piąty. Dzisiaj będzie dwa ekwipunki będą. Ostatnie, jakie są na kanale, więc jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to po prostu musicie wrzucić swoje ekwipunki na mój Discord, na sekcję oceniania ekwipunków. A tymczasem przejdźmy już do odcinka. Pan Zyzy, czyli pan Radosław. Tylko że no właśnie, pan Radosław chyba przestał bawić się w jakiekolwiek skiny. W sensie ma jakieś takie groszowe, w cudzysłowie najdroższa jest ta AWP, ale myślę, że, no mówił mi zresztą, że tymczasowo już nie bawi się w skiny, więc pominę ten ekwipunek, bo po prostu będzie miał bardzo niską ocenę, więc myślę, że pan Radosław nie ucieszyłby się z takiego czegoś. Także przejdźmy od razu do następnego ekwipunku. Dobrze, pan Xanos. Tutaj już mamy ekwipunek za 1400 zł, Steamowo 2000, więc tu już jest o wiele lepiej, tak? Mamy jedną kosę Ursus po prostu. Po prostu Ursus z StatTraku. O dziwo. Dobrze, obejrzyjmy sobie go w grze. Ogólnie, panie Rtbals, twoja kosa wspaniale pasuje z omegami, tak zauważyłem. Wanilia skiny pasują do omega, już to zauważyłem wcześniej, kiedy na przykład miałem goomeskę, podniosłem po kimś. I to samo tyczy się kosy wanilia. Omegi są żółto-czarne, przewagą czarnego tak naprawdę. A to jakby nie patrzeć, jest czarna kosa. Także no spójrz, jak to wygląda. No, omegi akurat są drogimi rękawicami, no ten Field Tested jest droższy niż ta kosa. Ja wiem, że pan Rtbals wymienia te skiny dosyć często, ale gdyby jednak chciał sobie zostawić takiego Ursusa, to i pomyśleć o rękawiczkach, no to Omegi. Ewentualnie poszukam ci czegoś tańszego, bo tak poszukać jakichś fajnych rękawiczek do tej twojej kosy, bo tu nie ma żadnych rękawiczek. Chociażby te rękawiczki, strój galowy. Myślę, że do wanilii kos pasują. Takie znalazłem rękawiczki 0,30 float. One kosztują połowę tego, co twój Ursus. No i nie wiem, co o tym myślisz. No mi się podobają. No może trochę lepszy stan można by znaleźć, żeby nie było tych takich wyblakłych obdrapań jakby. Ale jest jeszcze jedna opcja ogólnie. Te rękawiczki to już taki klasyczek do tych wanilii. Królewski wąż, rękawiczki. To jest po testach bojowych, więc mają trochę zielonego tego, niepożądanego. Lepszy stan nie jest jakiś mega droższy. Też myślałem o tych rękawiczkach, bo by dobrze pasowały mi do mojego szkieletora, rzeź. Ale do wanilii też pasują, jakby nie patrzeć. Takie jest moje zdanie przynajmniej. Bo to tak jakbyś chciał zostawić jednak tę kosę i wybrać sobie rękawiczki zamiast zmieniać znowu ekwipunek, no. Ale dobra, przejdźmy do reszty skinów, bo tam widziałem coś tam jest jeszcze w tym ekwipunku. I co my tu jeszcze mamy u pana Rtbalsa? Drugim najdroższym skinem jest Deagle Łańcuch Znaków. Klasyczny po ciężkich walkach, ok. Mechanizm, czyli to taki biały ekwipunek, można powiedzieć, pan Rtbals. Chociaż mamy Lenoira, mamy kolejnego Lenoira, czyli secik Lenoirów w ogóle. A jest M4? Nie widzę, chyba nie ma, bo tu już są groszowe skiny. Czyli brakuje tylko M4 i byś miał wszystkie Lenoiry. Nieźle. 5-7 kami, czy to jest z tym słynnym patternem? Myślę, że nie, ale czy będzie ten pattern słynny? Pussy pattern? O niestety nie. No ale Najdroższy pattern z tego 5-7 i on by o wiele więcej kosztował niż taki klasyczny 5-7. Ale dobra, co my tam jeszcze? W ogóle te rękawiczki idealnie pasowały do twojego zestawu. Naprawdę, tak. Patrzę, jeszcze mam, mogę sobie AWP jeszcze ustawić do tego swoją. Także jakbyś miał te rękawiczki, to byś miał idealny po prostu biały ekwipunek. No brakuje ci tylko AWP-eski. To też do przemyślenia jest, no. Też pytanie, co zrobisz dalej z twoim ekwipunkiem. Ale ja bym, jakbym miał taki zestaw skinów, to bym sobie dobrał parę białych, tak jak AWP, no nie wiem, SK, nie wiem, czy to w twoim budżecie by się znalazło. Ale byś miał naprawdę piękny biały ekwipunek takimi rękawiczkami i z tą kosą. Dobrze, przejdźmy dalej od razu, bo się rozgadałem na temat możliwości pana Rtbalsa na przyszłość. On oczywiście sam se dobierze, ja tylko tak mówię, co bym sam zrobił, tak, a co pan zrobi, to już jego sprawa. Mam jeszcze tego kałacha strzał w głowę, pamiętam, jak mi prawie wyleciał ze skrzynki, ale zatrzymało się. Slot później, białe Famas Mecha Industries, czyli mamy wszystkie Mecha Industries poza Deaglem. Franklin, Smocza Technologia, Scout Schemat Mekra, białe, lśnienie białe. Krowa za 3,30. <laughs> Jakaś skrzynka, jesion. To jest fajny w ogóle MP7. I czy pan Rtbals ma coś jeszcze tutaj? Tu już nie ma nic więcej. A zobaczmy sobie, jak wyglądałaby na przykład taka AWP Lenoir tym zestawem. Też moim zdaniem pasuje. AWP ma jakieś tam odmiany białego na sobie. Oczywiście przeważa tutaj fioletowo-różowy jakiś, niebieski nawet, ale biały też jest. Ust pewnie będzie wyglądał równie dobrze. No patrz, panie Rtbals, dodając sobie rękawiczki stworzyłem super ekwipunek tak naprawdę. <laughs> Dobra, czy tu jeszcze agentów w sumie nie patrzyłem. Czy ma jakieś fajne naszywki? Ten nie ma, ten też nie ma. To jeszcze drogi zestaw utworów, droższy niż tych dwóch agentów razem wziętych chyba. No więc tak się prezentuje ekwipunek pana Rtbalsa. Sporo tu można zrobić, naprawdę. Tu jest naprawdę duży potencjał. Ja mówię, jeszcze jak były te białe rękawiczki, ten królewski wąż, to nawet nie trzeba dawać tych więcej tych print streamów, to wszystko jest. Bo ekwipunkowi brakuje tylko rękawiczek białych, naprawdę. I będzie naprawdę wspaniałym ekwipunkiem, który nie kosztuje jakoś nie wiadomo dużo, a naprawdę zachwyca. Także panie Rtbals, ja ci tu wystawię ocenę 7,5 na 10. Myślę, że będzie dobrą oceną. Gdyby były te rękawiczki, to by 8+ było na pewno. Bo to ja też nie oceniam tylko po tym, ile wart jest ekwipunek, ale jak jest skonstruowany. Tu naprawdę prawie wszystko jest takie, jakie być powinno. Jeszcze jakbyś miał SG białe, ale to chyba tylko integrale może być białe. Nie kojarzę innego SG białego. Tak to wszystko tu dosłownie jest. Także przemyśl to, co ci powiedziałem. Oczywiście zrób tak, jak uważasz. Mówię ci, potencjał jest. No ale myślę, że Rtbals niedługo i tak zmieni, zrobi wszystko po swojemu i ma do tego prawo. Także dziękuję wam za oglądanie. Ja byłem Koks i widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć.